Cześć, dzisiaj taki dodatkowy filmik w tygodniu. Jesteśmy aktualnie na brawurowej przejażdżce Fiatem Cinquecento i ustawiliśmy się już do startu. Tak to wygląda, przed nami jest całkiem sporo aut, jeszcze inne stoją po bokach, będą się za chwilę dołączać. I podjeżdżamy, wykonujemy zadania startowe i jedziemy wykonywać zadania w rajdzie. Do zobaczenia później. Jak widzicie i słyszycie, jakość nagrania jest trochę słabsza niż zazwyczaj, ale nie mieliśmy naszego operatora Pawła, w związku z czym nagrywałem sam własnym sprzętem i jest trochę gorzej. Ruszamy po wykonaniu pierwszego zadania. Dostaliśmy taką kartę z miejscówkami, które musimy odwiedzić. Jedziemy zdobywać punkty. Na samym starcie było zadanie, które polegało na maksymalnym podjechaniu do słupka z przodu i z tyłu i tam dostaliśmy całkiem dużo punktów, bo 3, ale niestety oblaliśmy na zadaniu teoretycznym, które było, z której strony jest hak holowniczy tylny, no i niestety nie wiedziałem. Udało nam się odpowiedzieć na pierwsze pytanie. Pierwsze pytanie to flaga gminy Chełm Śląski. Jeszcze tego nie zapisaliśmy, ale właśnie będziemy to za chwilę zapisywać. I aktualnie jedziemy na drugą miejscówę. Dokładnie tak, ale w pierwszej miejscówce nie wychodziliśmy z auta, dlatego że była od razu przy kościele i akurat zaczynała się msza. Więc nie chcieliśmy robić syfu, zatrzymaliśmy się, zrobiliśmy fotkę i pojechaliśmy dalej. Tutaj na słupie znajduje się odpowiedź na drugie pytanie. Jaką grę grają zwierzaki? W piłkę nożną. Jesteśmy w drodze do trzeciego punktu. Aktualnie dwa chyba mamy dobrze rozwiązane. Do kolejnego mamy 7 km. I myślę, że tam się zatrzymiemy i nagram coś więcej. To jest lokalizacja trzeciego punktu. Idziemy do fontanny, bo z nim jest powiązany. Pytanie dotyczy tego tutaj ziomeczka. Jest to młody utoplec, z jakiego pochodzi kraju. I na fontannie mamy napisane, że pochodzi z śląskiego żabiego kraju. Przy okazji są dodatkowe punkty za spostrzegawczość, jeżeli się usegreguje tutaj, uszereguje w kolejności, jakie odwiedziliśmy dane miejsca. Tu są wszystkie miejsca na zdjęciach i znaleźliśmy pierwsze z nich przy czwartym zadaniu. Zadań mamy 12 plus jedno bonusowe, do którego raczej też pojedziemy. Tu jest napisane, że jest trudny dojazd przez drogę szutrową i tak dalej. Bardzo ładna miejscowość swoją drogą. Przed nami znajduje się ratusz. Jakby kogoś interesowało, jest to Bieruń Stary.
Kieruj się na północ. Następnie skręć w prawo.
Kierujemy się na północ.
Właśnie w tym momencie historia zatacza koło. Przed nami jedzie Suzuki Pluśnięcie, które nagrywaliśmy jakiś czas temu. To nie jest to, ale model bardzo podobny. A Cinquecento, które wyjechało z tej fabryki w 94 roku, znowu do niej wróciło. Po 31 latach znalazło się znowu w fabryce. Here we go again. Jesteśmy obok pytania numer 5. W zasadzie no trochę obok, bo nie przejechaliśmy dosłownie, ale patrzcie, co tu jest. Poczta Polska i jak możecie zobaczyć, ta sama Poczta Polska znajduje się tutaj na obrazku, który mamy znaleźć. My nawet bardzo podobnie stoimy. Zostawiamy furkę i lecimy szukać tego drzewa. Swoją drogą tutaj Rafał teraz będzie szukać, a ja wam pokażę, dostaliśmy naklejkę Załoga 2, gdyż okazało się, że byłem pierwszą osobą, która się zapisała i dlatego mamy numer 2. Zapisałem jeszcze jedno nasze auto, które niestety dostało inny wariant trasy. Mamy wariant trasy B, oni dostali wariant trasy A i jadą w innym kierunku. Także zobaczymy się dopiero na mecie. I swoją drogą, jakbyście byli kiedyś zainteresowani takimi wydarzeniami, a macie Fiata Cinquecento, to polecam wam grupę na Facebooku, to jest stronę na Facebooku Cinkciarze. Oni właśnie organizują takie różne wydarzenia, jak to, w którym bierzemy udział. Tutaj teraz zadanie piąte, czyli cytat. Musimy nazwisko, znaleźliśmy właśnie to drzewo i macie owy cytat. Nie będę się bawił w wymawianie tego imienia i nazwiska, gdyż pewnie mi to nie wyjdzie, ale to chodzi o tego pana. Gruby właśnie szuka tutaj punktu. No kiepsko mu to idzie, ale jakoś zaraz znajdziemy. I kolejne pytanie jest 2 minuty stąd i dotyczy symbolu obok ogromnego napisu Lędziny.
2 minuty stąd.
Mam pewne podejrzenia, że może to być ogromny, gigantyczny. Punkty są całkiem blisko siebie, bo tak no najdalej póki co będziemy 7 km oddalony. Także akurat taka idealna trasa, żeby się przejechać. W ogóle bardzo ładne okolice są. Też dzisiaj nam się trafiła fajna pogoda, bo nie ma jakoś wybitnie ciepło. Jest około 15 stopni. Niebo jest idealnie czyste i dzięki czemu widzicie, nie przegrzewa się motor. No chyba że zaraz stanę, to będziemy mieli te więcej niż 90. No ale to jest norma w tym aucie. Także jakbyśmy mieli teraz patelnię 30 stopni, to bo takie jeżdżenie po mieście, to byśmy mieli cały czas motor przegrzany. A tak to jest spoko. Straż piekła, nieszczęście nie do nas. My stanęliśmy poprawnie na parkingu. Bo jak wcześniej wspominałem, zadanie polega na tym, żeby powiedzieć, jaki to jest symbol. O i symbol to jest ten tutaj budynek. I to jest herb Lędzin. Znajduje się na nim kościół świętego Klemensa.
Tak o. Zjeżdżają się kolejne ekipy zobaczyć Herblędzin. Tu właśnie przyjeżdża jeszcze kolejna. A my szukamy odpowiedzi, gdzie są sokiści. Mam pewne podejrzenia, gdzie mogą być, ale nie powiem ich na głos. W ogóle podczas jazdy teraz, jak ktoś miał Cinquecento, to pewnie kojarzy, jest typowa usterka, że przy skręcie w lewo wylewa się trochę paliwa z baku. W zasadzie po prostu wlatuje w tą rurę, która doprowadza je, a ta rura ze starości jest trochę sparciała i w aucie tak śmierdzi paliwem po każdym lewoskręcie.
Za 400 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
No a jak słyszycie, znowu drugi zjazd na rondzie, czyli będzie mocny lewoskręt z ronda i znowu będziemy słuchać <laughs> i znowu będziemy czuć wachę. Spotkaliśmy się z inną ekipą, która ma grupę A i się okazuje, że są inne pytania, bo my mamy pytanie, gdzie są sokiści i odpowiedź brzmi, że sokiści są tu i tam, a grupa A ma co zrobią sokiści. No i no, sami widzicie, co im zrobią. Tutaj mamy stację na rysunku i to jest ta stacja. Jest przy punkcie z sokistami. Jedziemy dalej. Widzicie, tutaj jest taki mural na budce z transformatorem i ten mural jest tutaj przed nami na rondzie. Ja to wiem, bo tak się akurat składa, że tu w okolicy mieszkam i do tej stacji też wiedziałem sobie, że w okolicy mieszkam. I tutaj teraz będzie widać ładnie, to jest ten oto mural. Jesteśmy przy kościele, właśnie się msza skończyła, więc nie chcemy hałasować za bardzo. Pytanie dotyczy, ile dat jest na krzyżu. I dat jest na krzyżu tyle. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Na pewno.
Jak widzicie, chciałem napisać 8. Całe szczęście baczne oczy grubasa wykryły podstęp i gdyby nie on, to prawdopodobnie napisałbym źle, bo poprawną odpowiedzią okazało się 9, tak jak teraz zobaczycie.
Mi się wydaje, że to może być podchwytliwe.
Dobra. Jednak pytanie jest podchwytliwe, bo to jest ile dat można zobaczyć patrząc w kierunku krzyża i na krzyżu jest 8, ale tam jest dziewiąta. Więc wydaje mi się, że to chodzi o to, że 9 dat. Plus tam na słupie jest ich tych dat jeszcze miliony, bo tam są plakaty wyborcze. Ale chyba te na słupie się już nie liczą, tylko po prostu 9. Pytanie dziewiąte. Jakiego koloru są kwiaty składające się na nazwę miejscowości? Tam są te kwiaty. Wiem, że jakość była właśnie przed chwilą obrzydliwa, ale nie mam dzisiaj nic poważniejszego do nagrywania. Kwiaty są koloru żółtego, zaraz będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda. Jedziemy.
Skręć w lewo.
Znajdujemy się przy zbiorniku wodnym w Dziećkowicach.
I mamy pytanie, czego nie możemy robić zgodnie z punktem 5 regulaminu. Teraz będziecie to słabo widzieć, ale powiem wam, że nie można myć samochodu ani go naprawiać. No.
Skręć w lewo.
Ruszyliśmy spod zbiornika wodnego w Dziećkowicach, jedziemy do ostatniego punktu, w zasadzie przedostatniego, bo zamierzamy jeszcze dodatkowe zadanie wykonać. Ostatnim punktem na naszej trasie jest pytanie o wizerunek świętego i znajduje się na Smutnej Górze. Jakbym miał strzelać, to mogę powiedzieć, że chodzi o Jana Pawła II, ale się zaraz dowiemy. Swoją drogą te schodki, po których idziemy i auta zostawione na dole, wyglądają dokładnie tak, jak te schodki z tej kartki tutaj. A teraz tego nie umiem pokazać. O, dokładnie tak jak to tu. I to są te schodki. W związku z czym znaleźliśmy wszystkie te zdjęcia, mam nadzieję, że w dobrej kolejności. Pytanie brzmi, czyjego świętego nie rozpoznamy już na grafice? W wizerunku czyjego świętego? Jest napisane świętego. Tutaj na napisie jest Jan, chociaż J jest zjedzone, jest Paweł, jest I. Jest pierwszy, tak Jan Paweł I, ale z tego co właśnie sprawdziliśmy, Jan Paweł I nie był świętym. Więc zgaduję, że odpowiedź to Jan Paweł II. A po prostu te drugie I jest niewidoczne. Jedziemy w kierunku pytania dodatkowego. Schodzimy i myślę, że widzimy się na miejscu. Dojechaliśmy do bonusowego pytania. Tam sobie ludzie robią zdjęcia, nie dziwię się, bo wygląda to naprawdę fajnie. Chociaż nie wiem, czy ja bym tam chciał wjeżdżać. A pytanie jest, kto jest partnerem Emilki? I idziemy szukać na tym. Pewnie chodzi o jakieś graffiti. No i mamy. Partnerem Emilki jest Szymon. Wszystkie ekipy robiły sobie tu zdjęcia, to również wjechałem pod ten piękny monument. Chociaż nie wiem, czy ja bym tam chciał wjeżdżać. I w ogóle jest mega widok stąd. Mamy wykonane wszystkie zadania. Partnerem Emilki był Szymon. Całe szczęście nie było pytania, kto był partnerem Kasi, bo odpowiedź to wszyscy. I teraz jedziemy na metę. Więc widzimy się na mecie. Jesteśmy na mecie, tutaj prawie wszystkie załogi już dojechały. Na mecie jeszcze było jedno zadanie, które polegało na narysowaniu loga Fiata z różnych okresów czasu i było na to minuta. Udało nam się wygrać ten rajd. Ogólnie bardzo spoko. Okazało się, że były dwie drużyny ex aequo, ale był taki dodatkowy quiz dotyczący tego, co widzieliśmy na trasie. A ponieważ jestem osobą, która zawsze zwraca uwagę, co się dzieje na trasie i lubię oglądać krajobrazy i tak dalej, to dosyć dużo pamiętałem z tego.
Skręć w prawo.
Tam były dwa pytania takie, których nie byłem pewien. Reszta to Dałem radę odpowiedzieć.
Za 200 metrów.
No i w związku z tym dostaliśmy pierwsze miejsce i taki wspaniały puchar, jak tu możecie zobaczyć.
Skręć w prawo.
Jest to puchar z licznikiem właśnie z tego pojazdu. I potem w ogóle okazało się, że jesteśmy podwójnie szczęśliwą ekipą, bo poza tym, że wygraliśmy punktowo, to było jeszcze losowanie na dodatkową bonusową statuetkę i też my zostaliśmy wylosowani, ale już organizatorzy, żeby nie było tak, że wszystkie nagrody my zgarniemy, wylosowali jeszcze raz inną ekipę. Także ogólnie nam się bardzo podobało i tam patrząc na tego Leona, który właśnie wisi bez koła, możemy się pożegnać i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.